Dzień dobry, Szanowni Państwo. Bardzo miło, że tutaj mogliśmy przyjechać do Państwa z tym filmem i pokazać go. Abyśmy mogli docierać do szerszej publiczności, to na każdym pokazie organizujemy zbiórkę na następne pokazy. Kolega Robert teraz poda puszkę po sali i prosimy o wsparcie. Z mojej strony, proszę Państwa, w 2027 roku odbędzie się 150-lecie objawień Matki Bożej w Gietrzwałdzie. Jest to bardzo ważne, abyśmy spotkali się tam jak najliczniej i jak najwięcej Polaków, żeby tam przybyło. I w związku z tym bardzo Państwa proszę o to, żeby Państwo przekazywali tą informację do rodziny, do znajomych o tym, że właśnie w 2027 roku odbędzie się ta piękna rocznica 150. I abyśmy się tam znaleźli i aby ten film posłużył nam jako mechanizm, instrument do tego, żebyśmy się między nami Polakami mogli się komunikować. I na stronie www.gietrzwałd1877.pl w zakładce pokazy są dodawane cały czas to nowe miejsca pokazów, tak jak dzisiaj, dzięki właśnie gospodarzowi pani Katarzynie też między innymi. Jutro będziemy w Radomiu, pojutro w Opocznie, ale w międzyczasie odbywają się też bardzo dużo różnych innych projekcji. I proszę właśnie, żeby Państwo przekazywali, jeśli Państwo macie pomysł na taką projekcję gdzieś u siebie, jeszcze w innym miejscu, gdzieś może u księdza proboszcza, w jakiejś sali przyparafialnej, często właśnie organizujemy nawet w Dolnym Kościele, mamy takie projekcje, to zapraszam do kontaktu tutaj do pani Katarzyny, ewentualnie do mnie, albo do kolegi Rafała Porysia. Na dole strony też www.gietrzwałd1877.pl znajdują się dane kontaktowe do mnie i serdecznie zapraszam do kontaktu. Następnie o czym chciałem wspomnieć, proszę Państwa, to jest akcja 150 kapliczek na 150. rocznicę. Autorem tej akcji jest pan Jerzy Duda z Podkarpacia i na stronie internetowej znajdują się informacje, dokładnie tak, tutaj kolega pokazuje właśnie w jaki sposób.
Jeden wtręt tylko. Ksiądz proboszcz Antoni podjął temat i osobiście kopał fundamenty pod kapliczkę. Także tu brawa dla księdza proboszcza, że podjął ten temat i ta akcja została zainicjowana tutaj.
Tak, bardzo się cieszymy. Właśnie coraz więcej takich miejsc powstaje. Ja też byłem ostatnio w Łochowie i nawet dyrektor kina zapowiedział, że wybuduje taką przed kinem taką kapliczkę. Byliśmy ostatnio też w Komarówce Podlaskiej. Wójt gminy zapowiedział też, że wybuduje, więc coraz więcej takich inicjatyw. Bardzo dziękujemy Bóg zapłać za taką inicjatywę tutaj lokalnie. Szanowni Państwo, zainteresowanie filmem wciąż rośnie. Pierwsze, co zaczynaliśmy, oczywiście w Gietrzwałdzie 7 września. Mieliśmy w planie dwie projekcje w sali gimnastycznej w szkole podstawowej, gdzie tą salę gimnastyczną specjalnie przystosowaliśmy do takiej projekcji. Mieliśmy dwie w planach, ale takie było zainteresowanie wciąż, tak szybko się zapełniły poprzez ten system rejestracyjny, który mamy na stronie. No i były prośby, żebyśmy dodali jakieś następne projekcje. Więc dodaliśmy jeszcze jedną. Okazało się, że to było za mało. Dodaliśmy jeszcze jedną, już były 4 projekcje. Nie za bardzo było gdzie tam wcisnąć kolejnej projekcji, a nadal było zainteresowanie. Więc zmieściliśmy taką jedną projekcję, zorganizowaliśmy jako projekcję plenerową w amfiteatrze w Gietrzwałdzie. Też cieszyła się bardzo dużą frekwencją. I następnie przejechaliśmy do Warszawy. W Warszawie była podobna sytuacja, też planowaliśmy jedną projekcję premierową w Warszawie, ale tak szybko się zajęły miejsca wszystkie te zarezerwowane, że dodaliśmy drugą, a następnie też było zbyt mało, więc dodaliśmy trzecią. Więc cały czas zainteresowanie rośnie. Teraz już przejechaliśmy dookoła Polski, nawet byliśmy już za granicą. Tutaj wcześniej kolega wspominał, że jest w planach taka trasa, tak razem z panem reżyserem między innymi trasa po Europie, ale już gdzieniegdzie odbywają się takie projekcje. Już dwie były w Australii, jedna była w Wiedniu, w różnych jeszcze innych miejscach w Stanach też się odbywają takie projekcje pojedyncze. Bardzo nas to cieszy, już ponad 200 projekcji w Polsce za nami, ale ponad 120 następnych jest zaplanowanych. I to nie tylko do końca roku, ale planujemy jeszcze w przyszłym roku, tak, jak najbardziej. I jeśli chodzi o film, bo często są takie pytania, kiedy będzie można na przykład nabyć taki film gdzieś na płycie DVD lub pendrive. Bardziej dzisiaj już pendrive, bo płyta DVD to tak jak kaseta VHS powoli odchodzi do historii. Więc prawdopodobnie będzie taka możliwość, ale jeszcze nie znamy terminu. Planowaliśmy może na święta, żeby była możliwość takiego sprezentowania filmu Gietrzwałd, ale jeszcze nie wiemy, czy nam się to uda. Cały czas jest to w planach. Zobaczymy. Oddaję jeszcze głos tutaj koledze Jackowi. Chciałby też przybliżyć kilka tematów. Bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, już zapachy są, także na pewno chcielibyśmy już coś przekąsić dzięki tutaj życzliwości gospodarzy. Natomiast pozwólcie Państwo, że jeszcze dwa takie komunikaty. Jedna rzecz to jest, tak jak na początku się przedstawiłem i na końcu też było pokazane, jako Fundacja Konfederacja Gietrzwałdzka jesteśmy też jednym z dystrybutorów tego filmu, stąd też tutaj moja obecność, ale tak jak powiedział ksiądz Antoni, Matka Boża nas połączyła, bo ja jestem ze Śląska, ksiądz Antoni stąd, a spotkaliśmy się w Bieszczadach w Myczkowcach, tak? Tam w krótkim komunikacie porozumieliśmy się, no i dzięki temu tutaj Państwo jesteście, ja jestem u Państwa, miło mi jest gościć tutaj wspólnie z naszymi współpracownikami. I chciałbym zachęcić Państwa do tego, żebyście się zapoznali z treścią aktu Konfederacji Gietrzwałdzkiej. W dwóch zdaniach tylko powiem, preambuła tego aktu jest taka, każdy może do tego przystąpić, jeżeli zgadza się z treściami tego aktu, gdzie najistotniejszą rzeczą jest to, że uznajemy Chrystusa Króla jako Króla Polski i Matkę Bożą jako Królową Korony Polskiej. Kierujemy się zasadami cywilizacji łacińskiej i jako Fundacja Konfederacja Gietrzwałdzka też bardzo mocno wspieramy i przypominamy o mszy świętej Wszechczasów, czyli tej mszy świętej, która była na pewno w czasie objawień. Zachęcamy do tego, żeby się z nią również zapoznać, jeżeli macie tutaj taką możliwość gdzieś w waszych okolicach czy w Radomiu. Polecam. Polecam zdecydowanie uczestnictwo w takiej mszy świętej Wszechczasów, czyli tak zwanej mszy świętej trydenckiej. Czyli o akcie Konfederacji Gietrzwałdzkiej powiedziałem. Natomiast zachęcam tutaj, bo są do nabycia, to jest książka Gietrzwałd 1877, Nieznane konteksty geopolityczne. Czyli jeżeli, no bo przyznacie Państwo, że ta ilość tych informacji tutaj, tych historycznych, geopolitycznych i tak dalej, to za pierwszym razem naprawdę tego się nie da spamiętać. Jeżeli chcielibyście mieć to w jakiś sposób usystematyzowane, to jest książka, której autorem jest pan Grzegorz Braun, to jest ona tutaj, jest możliwość jej nabycia. Jest również możliwość nabycia filmu, bo w trakcie filmu też była mowa między innymi o jak Niemcy w czasie objawień Niemcy w zdecydowanej większości kraj protestancki, a protestancka była kiedyś rewolucja, Marcin Luter i tak dalej. I pan poseł też nakręcił film wcześniej, Luter, rewolucja protestancka, tam z kolei w tamtym filmie występuje ksiądz profesor Tadeusz Guz, którego zapewne Państwo znacie z internetu. Zachęcam do tego, żeby zobaczyć, jak my niewiele wiemy o tym, czym była na przykład rewolucja protestancka i na czym ona polegała. I do czego, ostatniej rzeczy, do czego chcę Państwa zachęcić? Do refleksji nad tym filmem. Myślę, że jesteście Państwo, tak przypuszczam, może się mylę, rozczarowani, że za mało było o objawieniach. Tak? Jeżeli to taka mała sonda, kto z Państwa poprzez podniesienie ręki był już w Gietrzwałdzie? Dużo ludzi, ale dużo ludzi nie było. Dużo ludzi nie było. I teraz, jak Państwo myślicie, dlaczego jesteście tutaj na tym filmie? Matka Boża Was tutaj zaprosiła i zaprasza Was do Gietrzwałdu. Ja tutaj pozwolę sobie jeszcze księdza Antoniego na chwilkę poprosić, bo jeżeli jest prawdą to, co ja mówię, to księże Antoni, chciałbym, żeby ksiądz Antoni potwierdził te słowa, że tak to jest, że to Matka Boża wybiera sobie ludzi, których zaprasza do siebie. I żebyśmy poznali właśnie, zaczęli czytać, szukać różnych opracowań o objawieniach gietrzwałdzkich i nie tylko gietrzwałdzkich, tak? My jako kraj, jako naród, jako Polacy, to Matka Boża nas wybrała i powiedziała, ja w 1608 roku do ojca Mancinellego w Neapolu powiedziała, dlaczego nie nazywasz mnie królową Polski? To nie my wybraliśmy sobie Matkę Bożą na królową Polski, tylko Matka Boża powiedziała, że ja chcę być królową Polski. Księże Antoni.
Co ja mogę powiedzieć? Szukać należy. Może przykładem będzie to, że ciągle padają w głowę jakieś czasopisma, książki, ale w ostatniej, nie pamiętam tytułu, jeżeli ktoś z Was mi podpowie, to przekażemy, ale natrafiliśmy na modlitwę różańcową, którą modlił się Gietrzwałd w czasach objawienia. To są modlitwy, które zapraszają w pozdrowieniach anielskich, rozważając daną tajemnicę, i ona pozwala się jeszcze bardziej skupić na danej tajemnicy, którą się modlimy. I to było też potwierdzeniem przez Matkę Najświętszą, że modlitwa, którą odmawiacie, przez dzieci przekazała tym wszystkim zgromadzonym, podoba się bardzo Matce Najświętszej.
To tak się powoli poznaje i po poznaniu tej modlitwy, która towarzyszyła w Gietrzwałdzie w czasach objawienia, prowadziliśmy ją, bo spotykamy się w każdy wtorek miesiąca, to są nabożeństwa poświęcone Matce Najświętszej. I razem z nią w pierwszy wtorek miesiąca modlimy się w intencji dzieci, razem z rodzicami, którzy założyli kółka Żywego Różańca rodziców.
Gdzie tu panie, gdzie tu się śmieci, nie?
W drugi wtorek miesiąca modlimy się o trzeźwość naszego narodu.
Pieniędzy nie mam żadnych, to nie ma.
To jest głos, który słyszeliśmy i w filmie też wybrzmiał, zapraszający nas do wolności przez trzeźwość w naszym narodzie.
Ja już sam się doświadczyłem, że nie ma pieniędzy, nie? Nie? No jakieś komuś ale to trzeba było zrobić, jakieś takie medale, nie?
Trzeci wtorek modlimy się w intencji wynagradzającej, bo trzeba stawać do wynagradzania tego wszystkiego, co się czyni.
No i wynajęcie, nie? Ale ile to Tyle. Ma sensu.
Ja, kiedy obejmowałem parafię w Jarosławicach, ksiądz proboszcz przeżył bardzo dramatyczną sytuację razem z parafianami i w tym czasie go też zastępowałem, bo się bardzo rozchorował. To spowodowało, że ta choroba doprowadziła do jego śmierci. To było w Wielki Czwartek, kiedy sprofanowano Najświętszy Sakrament. Wyniesiono tabernakulum, którym on się bardzo cieszył i został i sprofanowano Najświętszy Sakrament. Otóż to były chwile bardzo trudne dla całej wspólnoty i proszę sobie wyobrazić, że został sprofanowany Najświętszy Sakrament w monstrancji. I policja, psy nie znalazły monstrancji, która została wyrzucona. I co się okazało? Pan Jurek jest tutaj dzisiaj razem z nami. Mógłby to zaświadczyć takimi drżącymi dłońmi, kiedy rozpoczęliśmy pracę sprzątania wokół cmentarza, przynosi tę monstrancję do kancelarii parafialnej. Jest to jeden z cudów, których dokonała Matka Najświętsza. Przecież mogli ją spieniężyć, nie wiem, co tam złodziej miał za cel w tym, ale ona ocalała. Ja to odbieram jako jeden z pierwszych cudów, które ja doświadczyłem jako nowy proboszcz w tej wspólnocie parafialnej. Pozwolić się prowadzić Matce Najświętszej. Trzeci, tak jak wspomniałem, wtorek to trzeźwość, a czwarty to również Gietrzwałd. Modlimy się w intencji naszej Ojczyzny.
Różaniec, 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 różaniec. Modlitwa różańcowa to zwycięstwo. Jak słyszeliśmy, Ojciec Święty przekazuje nam Polakom. O tym wiele razy mówił Jan Paweł II. I mamy takich wiele pięknych miejsc w naszej ojczyźnie, które Matka Najświętsza nam okazała. Ostatnio ale doświadczamy tego, co jest darem, tak, miejscowość Kałuże, to diecezja częstochowska. Ja tam odwiedziłem też to miejsce. Matka Najświętsza przychodzi, nie znam szczegółów, dopiero pojadę, rozeznam, bo byłem tam pierwszy raz bardzo krótko, ale byłem po wodę. Matka Najświętsza w trudnej sytuacji. Ludzi, którzy bardzo chorują, przychodzi, błogosławi wodę, źródełko, które daje lekarstwo. Niebo, tak jak w Gietrzwałdzie, niebo daje nam rozwiązania na różnego rodzaju sytuacje i trudne, czyli chorobowe. Tylko musimy ich zacząć szukać. Myślę, że w dobie naszych czasów powinniśmy to odnajdywać i szukać takiego lekarstwa, jakim jest modlitwa, bo przez różaniec, jak słyszeliśmy, możemy uzyskać wszystko. A skoro Matce Najświętszej podobały się te modlitwy, w których trwali mieszkańcy, pielgrzymi Gietrzwałdu, to postanowiliśmy praktykować je u nas w wspólnocie parafialnej u boku Matki Najświętszej, Królowej Pokoju, Matki Lekarza. Dziękuję wszystkim, że mogliśmy razem przybliżyć sobie te chwile, które były wokół objawień Matki Bożej w Gietrzwałdzie. I ja chciałem obejrzeć ten film, ale film przyjechał do mnie, bo szukałem miejsca, gdzie mogę obejrzeć, bo potrzeba nam zauważyć i oceniać sytuację, w której my dzisiaj żyjemy.
Bo ja właśnie chciałem księdza tutaj poprosić, czy ksiądz widzi jakąś analogię dzisiejszych czasów w stosunku do tego, co było na tym filmie pokazane.
Dziękuję. Ja dlatego zacząłem szukać, bo właśnie to, co my dzisiaj przeżywamy, to jest atak szatana, który widzi tutaj w narodzie polskim zwycięstwo Matki Najświętszej. I też mam takie pragnienie, to To jest za duże też słowo, ale to, co dzisiaj doświadczamy, to potrzeba naszego zapraszania Matkę Najświętszą, by rozwiązywała te trudne sprawy w naszej ojczyźnie. Bo tak jak przygotowała scenariusz zwycięstwa, wyprowadzenia nas z niewoli, spod zaborów, tak dzisiaj też myślę, że Matka Najświętsza tutaj ten scenariusz przygotowuje, tylko musimy jej dać amunicję, a tą amunicją jest różaniec.
Serdecznie dziękuję i jeszcze chciałem o jednej rzeczy, ja tu przesunę się, bo tu jest sprzężenie, o jednej rzeczy przypomnieć. Przede wszystkim się musimy modlić, ale pamiętajcie, szanowni Państwo, że we wszystkich działaniach jakichkolwiek my nie możemy być bierni. Widzę tutaj na pewno rodziców, na pewno babcie, ciocie, ojców, dziadków, a widzicie, co się dzieje w systemie edukacji. Nie myślcie, że pewne rzeczy się nie wydarzą. Jeżeli będziemy bierni, jeżeli nie wejdziecie do Rady Rodziców, jeżeli nie będziecie reagowali na pewne rzeczy, które poprzez system edukacji chcą zdeprawować nasze dzieci. I to, co powiedział ksiądz, to jest walka szatana. On walczy z nami, z Polakami, bo tu jest jeszcze katolicki kraj. Czy jeden z ostatnich na świecie? Na pewno jeden z ostatnich, bo nie chcę mówić, że jedyny, ale jeden z ostatnich na świecie. To jest walka szatana z nami. W objawieniach było też powiedziane o jednej rzeczy, w objawieniach fatimskich między innymi również, że szatan będzie walczył z rodziną, z dziećmi. I to się dzisiaj wydarza. Także ja apeluję do Państwa i zachęcam Państwa do tego, żebyście nie byli bierni, tylko patrzcie, czy jako babcia, ciocia, czy mama, czy ojciec, czy dziadek, co próbuje się wprowadzać u Was w szkołach i reagujcie na to. Reagujcie na to, bo jeżeli będzie duża reakcja, to wtedy na pewno ona przyniesie odpowiednie skutki. I jeszcze jedno odwołanie do szatana, bo widzieliśmy na filmie te osoby, które nie były w Gietrzwałdzie, a będą na pewno. Na pewno się musimy spotkać tam na 150. rocznicy, czyli na pewno w 2027 roku, jak Bóg pozwoli, to zachęcam wszystkich, żebyśmy tam się stawili miliony, miliony Polaków, żeby się tam stawiło. Ale to, co się dzieje dzisiaj, to jest też walka z szatana, bo nie wiem, czy Państwo słyszeli o tym, że Na filmie było widać bazylikę i potem była taka panorama, taka perspektywa, takie piękne pola tam się roztaczały. 700 metrów od bazyliki jest planowana budowa centrum dystrybucyjno-logistycznego Lidla, w którym będą również przetwarzane i składowane odpady zarówno w tej hali magazynowej, jak i na zewnątrz. W ogromnych ilościach. 154 tysiące ton odpadów w skali całego roku może tam być przetwarzane. Czy to jest przypadek, że na takie miejsce takiego czegoś został wybrany Gietrzwałd? Sami sobie Państwo odpowiecie. Także zachęcam do tego właśnie, bo jest taka akcja. Ja wiem, że nam jest wygodniej chodzić i kupić wszystko w jednym sklepie, ale jeżeli mamy w jakiś sposób mieć na to wpływ, to jest zorganizowana akcja, gdzie jest już też nawet wykupiona domena stoplidl.pl. Generalnie, jeżeli chcemy w jakiś sposób zmusić do tego właścicieli Lidla, żeby wycofali się z tej haniebnej decyzji, żeby tam powstało takie centrum dystrybucyjne akurat w Gietrzwałdzie, w niedalekiej bliskości Sanktuarium Maryjnego, gdzie wiemy, co się dzieje w różnego rodzaju odpadach, jak coś się wydarzy, potem katastrofa ekologiczna i tak dalej, no to są po prostu niewyobrażalne rzeczy. To zachęcamy do tego, nie kupujmy w Lidlu. Po prostu, najzwyczajniej w świecie. Może poprzez kieszeń i poprzez ekonomię trzeba z tym też walczyć. Oczywiście nie zapominajmy o modlitwie i to, co powiedział też ksiądz Antoni. Zachęćcie, bo ksiądz Antoni tutaj jest najlepszym przykładem, ale macie też swoich proboszczów w swoich parafiach i żebym był dobrze zrozumiany, ja nie krytykuję żadnych pielgrzymek do innych miejsc, ale no Polacy gremialnie na przykład jeżdżą do Medjugorje, gdzie jest bardzo daleko, trzeba wydać pieniądze, a do Gietrzwałdu nie pojechali jeszcze.